Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku na kanale Warcaby. Jak pewnie dobrze wiecie, poziom kobiecych warcabów w naszym kraju jest niesłychanie wysoki. 3 z 4 najlepszych zawodniczek Starego Kontynentu to właśnie Polki i 3 nasze reprezentantki znalazły się wśród 16 najlepszych zawodniczek, które powalczą o tytuł Mistrzyni Świata jesienią tego roku. Turniej planowany jest w Curaçao. Piękne otoczenie Antyli Holenderskich. Niedawno zakończone Mistrzostwa Polski Kobiet to również rywalizacja na najwyższym poziomie pomiędzy tymi paniami z absolutnej światowej topki. I pojedynek, który dostarczył nam nie lada dużo emocji, rozegrany został w przedostatniej rundzie turnieju, kiedy to Marta Bańkowska mierzyła się z Natalią Sadowską, a więc dwie polskie aktywne arcymistrzynie. Marta, która miała wówczas punkt mniej od Natalii, musiała tę partię wygrać, żeby chcąc zdobyć tytuł mistrzyni Polski i główną nagrodę w wysokości 10 tysięcy złotych. Natalia tymczasem przy remisie i remisie w ostatniej partii zachowywała największe szanse na złoto. Jak się ta sprawa potoczyła? Rozwiążę tę zagadkę na koniec tego materiału, jeżeli nie byliście z nami w trakcie transmisji na żywo. Natomiast co bardzo istotne, Marta chciała też wziąć swego rodzaju rewanż za właśnie Mistrzostwa Europy z zeszłego roku, kiedy to prowadziła przez większą część turnieju, grała naprawdę solidne warcaby, ale na ostatniej prostej Natalia ją wyprzedziła i to koniec końców pani Sadowska została mistrzynią Europy w roku ubiegłym, a wicemistrzynią Europy Marta Bańkowska. Także wewnętrzny pojedynek Polek, mistrzyni kontra wicemistrzyni Europy, będzie przedmiotem naszej dzisiejszej analizy. Zobaczmy, jak ta partia przebiegała. Natalia grała białymi, my tę partię obserwować będziemy od koloru czarnego, czyli od pionów Marty Bańkowskiej i po zagraniu Natalii 32-28 Marta aktywnie 16-21, sugerując sprowadzanie tej partii do bardzo agresywnych, aktywnych wariantów. Po kilku posunięciach mamy wyjście 36-31 Natalii i wymianę po linii głównej Marty. 21-27. No i to jest bardzo teoretyczny debiut, który potoczył się odrobinę inaczej niż myślę chciałbym to oglądać w trakcie analizy. Mówiłem też o tym, że właśnie w tym momencie przy 15 posunięciu debiutowym spodziewałem się zagrania 33-28 ze strony Natalii. No i wtedy prawdopodobnie Marta gdzieś rozstawiałaby swoje piony w takich może dwóch kolumnach wychodzących z pól bandowych, a Natalia próbowałaby tutaj takim klinem centralnym budować pozycję w centrum. Te partie toczą się niesłychanie ciekawie. Jeżeli chcielibyście przykład takiej partii z takim właśnie planem obejrzeć, to podrzucam Wam link na górze po prawej. Moja partia z Danielem Akalim z Mistrzostw Europy Drużynowych z roku 2021. Natomiast tutaj Natalia zaatakowała klina Marty, która tego klina rzecz jasna broni i po kilku ruchach zmusza swoją przeciwniczkę do tego, żeby zejść w kierunku skrajnego bandowego pola 36. Oczywiście taki pion niesie ze sobą bardzo ciekawą grę zarówno dla jednej, jak i dla drugiej strony. Może być wykorzystywany kombinacyjnie albo czarnym może służyć do przejęcia absolutnej kontroli po prawej stronie, czyli po stronie ich krótkiego skrzydła. Niedługo później Natalia decyduje się na takie zejście 34-29, które jakoby daje moc półrogatce Marty, natomiast pamiętamy, że półrogatka jest tym silniejsza, im mniej pionów ma na linii głównej za sobą. Teraz są te dwa piony, to jest o jeden za dużo niż przyjęło się, że półrogatka jest dobra, więc raczej pozycja dzieje się w takich remisowych, równych proporcjach, chociaż silnik komputerowy nawet wskazuje lekką przewagę białych. No i taka kluczowa kolejna chwila w tej partii to jest ruch 23, gdzie Marta musi zdecydować się na kontynuację, których w tej pozycji mogła mieć kilka. Natomiast niewykluczone, że Marta zdecydowała się, że problemy byłyby po takim zejściu 11-16, po zagraniu prawdopodobnie 41-37 ze strony Natalii, gdyż teraz na przykład nie można wymieniać 17-21. Taka klasyczna kombinacja z półrogatki, z rogatki, z oddaniem piona 35-30, 29-24 pozwoliłaby Natalii przedostać się na damkę i tę partię wygrać, więc taki wariant, widząc kombinacje, które w partii mogą nastąpić za kilka ruchów, trzeba odrzucać już wcześniej. No a poza tym ruchem 11-16 to faktycznie te różne groźby kombinacyjne, chociażby po jakimś zagraniu 14-19 w tej partii stoją, kiedy białe mogą ponownie oddać 35-30, uruchomić swoje kolumny, zagrać 29-24 i teraz niezależnie od tego, w którym kierunku pobiłaby Marta, Natalia dostałaby się na damkę. W związku z czym wymienia 20-25 Marta, no i zdaje się, że jej pomysł na to, żeby wprowadzać agresję i aktywność ze swojej strony do tej partii, nie powiódł się. Natalia zagrywa 32-28 i za chwilę po zagraniu Marty 14-19, które też jest sugerowane przez silniki komputerowe, bo ciężko znaleźć jakąś alternatywną, sensowną grę, kontynuację dla czarnych. Natalia robi 1 za 2, więc na chwilę zdobywa piona, ale Marta tego piona odbija. Niewykluczone, że może jeszcze chwilę lepsze byłoby zagrać 10-15, spróbować tego piona odbić, natomiast po ewentualnym kolejnym ataku ze strony białych, no znów trzeba byłoby to po prostu 2 za 2 do tyłu zrobić. To jest odrobinę pasywne zagranie, takie, które otwiera tę pozycję. Być może nie chciała Marta atakować jeszcze wcześniej 10-15, żeby nie przesadnie osłabić swoje długie skrzydło, bo jeżeli chcemy szukać aktywności na jednym, to nie możemy zapomnieć o tym, żeby na drugim starać się zabezpieczyć swoje sprawy. Po kilku kolejnych posunięciach, które najczęściej po takim otwarciu pozycji są po prostu dociąganiem pionów do centrum, Natalia w posunięciu 32 decyduje się zagrać 34-30. No i to jest takie zejście ku bandzie, które być może daje jakieś szanse gry Marcie. Wydaje się, że takie spokojne czekanie, może najpierw 37-32, zobaczyć, co przeciwnik zagra, bo każdy ruch to jest dla nas informacja na temat tego, jaki plan gry wybiera przeciwnik, co będzie chciał dalej planować, wtedy szukać konkretnego planu gry. Natomiast teraz po zejściu 34-30 mamy dociągnięcie, wchodzi na 23 Marta, więc zobaczcie, ruchy robi w taki sposób, żeby budować swoje kolumny i jednocześnie grozi przeciwniczce uderzeniem mostek. Gdyby teraz coś w stylu 44-40 zagrała Natalia, no to takie możliwości kombinacyjne się pojawiają. Tutaj akurat w tym wariancie byłoby po nim po prostu porówno, dlatego że 3 za 3 uderzenie mostek, damka jest zniszczona i to niewykluczone, że jeszcze białe mają lepszą pozycję w tej końcówce. Chciałem Wam tylko pokazać motyw kombinacyjny, który przy okazji budowy kolumn, wyciągania pionów z band, z takich pól odstających typu 6 do centrum na 11 mają w partii miejsce. Zagrywa 30 na 25 Natalia Sadowska, no i w ten sposób schodzi pionem na bandę. To nigdy nie jest aktywny ruch, natomiast też ten pion 25 jest takim, z którym za bardzo nie ma co zrobić Marta. On odrobinę może przeszkadza jej na jej długim skrzydle, bo tutaj brakuje pionka 9 do kolumny 3, 9, 14, żeby próbować go jakoś wymienić. No i jeżeli Natalii udałoby się skutecznie zająć pole 27, to też klasyki ewentualne, czyli to obustronne związanie w centrum mogłoby być dla białych korzystniejsze. Natomiast w tym momencie Marta decyduje się na wyjście 23-28. Kolejny raz przełamuje pozycję, kolejny raz być może zaskakuje swoją przeciwniczkę. No i pomimo tego, że materiału na planszy jest dużo mniej, to próbuje szukać tej aktywności, która być może daje jej nadzieję na wygraną. Gra przeciwko takim pionom 28 jest wbrew pozorom bardzo trudna i nawet jak tutaj odrobinę przewagi ze strony białych pokazuje silnik komputerowy, to taki pion 28, przeciwko któremu nie mamy takich podstawowych kolumn do gry przeciwko niemu, czyli 50, 44, 39, albo z drugiej strony 46, 41, 37, dzięki którym można by było tego piona wymienić do przodu, zyskując tempa, jest bardzo trudna. Najczęściej tego piona, jeżeli chcielibyśmy likwidować, to można go bez tych pionów wymienić wyłącznie do tyłu. Na przykład ustawiamy taką kolumnę 39, 34, 30 i wymieniamy go do tyłu, ale to jest zawsze cofanie naszej pozycji, odrzucanie naszej pozycji do tyłu. Może to się wiązać z problemami z aktywnością w centrum. No i kolejne ruchy Natalii są takie, które tak naprawdę nie umacniają jej pozycji, z kolei Marty oczywiście te pozycje wzmacniają. To jest kolejne przesuwanie pionów do centrum, które znajdują się na bardzo aktywnych polach. No i zobaczcie, że po 41 ruchach tej partii schodzi 38-33 Natalia. No i tutaj inicjatywa zaczyna się już rysować istotnie po stronie czarnych kamieni. Marta nie zatrzymuje się, wychodzi tym pionem jeszcze dalej. Jej celem jest oczywiście przerwać się, przedostać, przerąbać przez te zasieki przeciwniczki w środku warcabnicy. No i koniec końców ten pion jest na tyle aktywny, że Natalia decyduje się go wymienić do tyłu. I właśnie w ten sposób, o czym wspominałem wcześniej, tak trochę pasywnie ustawia swoją pozycję, Dając jednocześnie dużo przestrzeni Marcie do tego, żeby próbować dalej kontrolę nad tymi dalekimi polami przejmować. Po kilku kolejnych posunięciach Natalia ustawia tutaj taką rogatkę, którą grozi zrobić 1 za 2 na damkę. No i nie można się przed tym obronić inaczej niż wymianą 13-19 do tyłu, bo gdyby Marta próbowała zagrać coś w stylu 14-19, może się nadziać na bardzo chytrą kombinację właśnie z wykorzystaniem tego bandowego skrajnego pola 36. W jaki sposób? Wpuśćmy przeciwnika na damkę. Teraz ta damka w kolejnym ruchu będzie musiała bić dwa piony. Możemy to wolne tempo wykorzystać jeszcze do zagrania 26-21. Po biciu dwóch przez damkę białe biją 3, a ten czarny pion, który był najbliżej damki, zostaje odrzucony przez to nasze zagranie wcześniejsze na pole 21 i idące do damki białe mają bardzo dużą szansę na to, żeby tę partię wygrywać. W związku z czym oczywiście jedynym rozwiązaniem jest zagrać 13-19, bicie, bicie, no i kolejne wyciąganie pionów do kolumny i kolejna pozycja kluczowa właśnie w tym momencie w ruchu 50. Kiedy chcemy atakować swojego przeciwnika, to jedyne wymiany, na które moglibyśmy się godzić, są wymianami do przodu, żeby zbliżać się do pól przemiany damkowej, wywierać presję, bo czasami w końcówkach to 1, 2, 3 tempa szybciej, kiedy zrobimy damkę, może decydować o zwycięstwie bądź nie w partii. I teraz wydaje się, że właśnie taki plan gry powinna Marta Bańkowska obrać. Natomiast Marta wymieniła 18-23, odrzucając tę swoją pozycję do tyłu. I kluczowy pion 22, który mógł być nie tylko pierwszym, ale drugim, który pójdzie gdzieś do tych pól przemian damkowej, staje z tyłu na polu 13, no i to zadanie jest dużo, dużo trudniejsze. Co mogła zagrać Marta? Oczywiście nie mogła wyjść 22-28, który wygląda na pierwszy rzut oka bardzo fajnie, dlatego że Natalia zagrywa 29-24 i przychodzi tutaj z bardzo silną groźbą, której nie da się uniknąć. 1 za 2 i to białe by partię najprawdopodobniej wygrały. Zamiast tego wydaje się, że trzeba było grać 27-32. Nie bacząc na nic, po prostu ciąć, iść do damki. Jeżeli teraz próbowałaby Natalia zastawić taką kombinację na większość zagraniem 39-34, to prawdopodobnie szybko by tę partię przegrała. Nie musiałaby się bać wpadać na kombinację Marta Bańkowska idzie do damki. Jeżeli teraz Natalia oddaje 2 na większość, trzeciego bierze 2 na pole od damki, to Marta idzie na pole 41. I co się dzieje z tym pionem 10? On jest co prawda o jedno pole od damki, ale tej damki nie ma jak postawić. Jeżeli pójdzie na czwórkę, to po prostu 1 za 1 ta damka jest niszczona. Jeżeli natomiast damkę postawić by na piątce, to oczywiście damka czarnych staje naprzeciwko, w narożniku linii głównej, ustawiając tak zwany słupek, no i nie ma obrony przed zniszczeniem tej białej damki w kolejnym posunięciu 22-28, więc na taki wariant Natalia decydować się nie mogła. Co w takim razie Natalia grać by musiała? Ona musiałaby wyjść coś w stylu 26-21.
Idą do damki obie panie, no ale zobaczmy na tej damce dwa ruchy wcześniej jest Marta Bańkowska. Po zagraniu takim 11 na 7, teraz patrząc na otwartą potencjalnie linię główną dla damki, można by było, myślę, byłoby to dobrą decyzją wymienić 14-20, bo tak to tej damce ten nasz pion własny na polu 14 przeszkadzał w mobilności po całej tej linii, a tak to przy okazji wymieniamy bandowego piona przeciwniczki 25, bo w końcówce te piony na bandach są po prostu silniejszymi niż te, które najczęściej stoją w centrum. No i ta końcówka, moi drodzy, mogłaby być taką bardzo niewygodną dla Natalii Sadowskiej. Dlaczego? No bo ten pion 22 dalej stoi daleko i on może gdzieś tutaj próbować przedostawać się na kolejną damkę, być może 18 na jakąś kolejną damkę, jeżeli sensownej kontynuacji nie znajdzie Natalia Sadowska. Pamiętajmy, że te partie w końcówce wiążą się z tym, że już limitowany bardzo jest czas do namysłu dla zawodniczek i taka końcówka, jak analizowaliśmy też na żywo, wydaje się, że mogła stworzyć dużo szans dla Marty Bańkowskiej na to, żeby wygrać tę partię, no i prawdopodobnie zamknąć temat tego, kto zdobędzie Mistrzostwo Polski Kobiet 2023. Wracając do tego, co miało miejsce w partii. No jak wiemy, 18-23 odrzuca Martę Bańkowską, a Natalia ma prosty plan. Znowu próbować przeprowadzić swoje kamienie na 24, po raz kolejny ustawić taką rogatkę. No i żeby nie tracić czasu, musi iść do damki Marta Bańkowska 27-32 w kierunku pola 46, no i uruchomić, zezwolić pionowi 26 na zrobienie tego samego. I po kilku posunięciach panie zgodziły się na remis. Od razu po partii Natalia Sadowska zasugerowała Marcie, że mogła wybrać inną kontynuację, właśnie tą z tym wyjściem 27-32. Być może mieliśmy do czynienia z jakimś niedoliczeniem przez Martę Bańkowską i wskutek tego zmieniła decyzję i partia się skończyła podziałem punktów. Myślę, że Marta po tym pojedynku mogła odrobinę szans, nadziei stracić na to, że zdobędzie tytuł Mistrzyni Polski Kobiet, ale w ostatniej rundzie wydarzyło się coś niesamowitego. Marta Bańkowska bardzo szybko wygrała swoją partię, jeżeli dobrze pamiętam, z Anią Grodecką, natomiast Natalia Sadowska do ostatnich chwil, do ostatnich momentów turnieju walczyła z Arletą Kosobucką, która miała piona więcej w końcówce i wtedy stało się to. Za to Natalia niewiele sobie robiąc... Natalia zagrała przegrywający ruch. Co to Natalia odwaliła? Natalia przegrywa! Natalia wpadła na kombinację. Ja pierdzielę, zobaczcie minę Natalii. Marta Bańkowska, mistrzynią Polski 2023. Co tu się stało? Natalia zagrała pionem i nie zauważyła tego, że Arleta oddaje piona, wpuszcza ją na damkę, robi ruch wyczekujący i te dwie damki zostają zbite. Jest koniec. Arleta Kosobucka wygrywa z Natalią Sadowską. Tego chyba się nie mogliśmy spodziewać. Natalia, łzy w oczach, załamanie, ręce, twarz w rękach. Co tu się stało?
Moi drodzy, gratulacje ogromne dla Marty Bańkowskiej, która chyba nie straciła wiary do samego końca. Marta Bańkowska po raz drugi w karierze, UKS Struga Marki, mistrzynią Polski kobiet 2023. Natalia Sadowska w remisowej pozycji nie broni tytułu. A remis po tym, jak ułożyła się partia pomiędzy Klarą Kornagą i Patrycją Tomczak, dawał najprawdopodobniej Natalii złoto. Świstu gwizdu 5000 poszło. Myślę, że pieniądze nie są tutaj najważniejsze. Zobaczcie na minę Natalii. Zobaczcie, co tutaj się stało. Marta Bańkowska, 11 punktów, mistrzynią Polski 2023. Arleta Kosobucka ogrywa Natalię i najprawdopodobniej zrzuca ją na trzecie miejsce na podium. Najprawdopodobniej Marta Bańkowska wyprzedzi bezpośrednio Agatę Flisikowską, która została chyba w tym momencie wicemistrzynią Polski 2023 kobiet, a Natalia Sadowska spadnie na trzeci stopień podium. Co tu się wydarzyło, moi drodzy? Mówiliśmy, jak to remisować, jak to wygrywać. No wygrywać po błędach przeciwnika. Muszą się zadziać błędy, żeby cokolwiek mogło się wydarzyć rozstrzygającego na korzyść przeciwnika i to się właśnie stało. Natalia Sadowska w tej pozycji remisowej popchnęła pionka do przodu i wpadła na kombinację. Nie brała tego pod uwagę absolutnie. Myślała, że jest mało materiału na warcabnicy. Myślała, że tutaj już nic nie zostało i że partia będzie szła w kierunku podziału punktów. Tymczasem kombinacje mogą dziać się nawet kiedy mamy po 3, 2, 5 pionów na warcabnicy. I tutaj o wyniku zdecydowała taktyka. Ten obrazek, słuchajcie, będziemy widzieć, pamiętać długo. Natalia, jak po meczu o Mistrzostwo Świata Kobiet, kiedy przegrała, wpadła na kombinację, tam też zdecydowała taktyka z Tamarą Tansykurzyną. Siedzi załamana, patrzy na warcabnicę. Za szybko. A przecież czas miała lepszy, wszystko miała spokojne, miała warunki do tego, żeby tę partię remisować. Jest to moment z naszych transmisji turniejów warcabowych, który na pewno zapamiętamy na długo. Jako zajawkę ten moment mogę Wam pokazać, bo już za tydzień planuję Wam pokazać takie decydujące, kluczowe momenty, które zapadają w pamięć, zapadają w historię wydarzeń warcabowych. W tym, moi drodzy, coś wyjątkowego, bo z okazji, że zbliżają się 2 lata od pamiętnego meczu o Mistrzostwo Świata Kobiet z Warszawy pomiędzy Natalią Sadowską a Tamarą Tansykurzyną, pierwszy raz na kanale pokażę Wam właśnie ten kluczowy moment, kiedy Natalia przegrała mecz o Mistrzostwo Świata. Jeżeli nie chcecie, żeby Was to ominęło, to pamiętajcie oczywiście o subskrypcji kanału Warcaby. Pamiętajcie, że widzimy się regularnie w poniedziałki, w czwartki o 20 na Twitchu Checkers Online TV, nowe filmy na kanale Warcaby w niedzielę o 12, w czwartek o 19. Życzę Wam miłej niedzieli, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Pa!